Witam wszystkich na kanale lebiodagamer i zaczynamy kolejny odcinek z gry Contraband Police. A co my tutaj będziemy mieli robić? Jest jakiś poszukiwany. Przemytników co niemiara, zwierzęcy wirus. Dobra, będziemy się z tym zapoznawać na bieżąco. Wpuszczamy pierwsze auto. Już widzę, że ma dwie opony przebite, już nawet nie musi tu podjeżdżać. Pokaż ty nosie. Dobra, no takich bogoborodów nie ma. Ten ma mieć normalny zarost, dobra. Proszę o dokumenty. W ogóle co do przemytników. AUK. Gdzie ma rejestrację w ogóle? Jakieś kozy. Wiezie AUK. Przebite dwie opony Biały pojazd i wiek. Zobaczmy sobie wiek w ogóle. 44, czyli nic z tych rzeczy. Ale dwie przebite opony. Proszę opuścić ten pojazd. Proszę opuścić pojazd. Ja sobie tutaj tak sobie popatrzę. Tu nic na razie nie widzę. Tu na razie nic. Dobra. No on mi jest i tak podejrzany, tylko kurde nie wiem, gdzie by to miało być niby. Tu nic nie widzę. Ale dobra, przejdźmy do inspekcji. Imię, nazwisko, Harun Wardun. To się zgadzam. Data ważności do listopada 79, więc się zgadzam. Numer paszportu.
4YY to się zgadza. Zdjęcie, okularki, bokobrody zgadza się. List przewozowy i on co tu ma wieść? Dwie, trzy kozy. Ile pan masz tych kóz? Raz, dwa, trzy. Dobra, to też się zgadza. Ale właśnie, co do tych zwierząt. Towarzysze Służby Bezpieczeństwa na terenie Zjednoczonego Rally. A pan jesteś skąd? Zjednoczone Rally. Dobra, to pan już na pewno nie wiedziesz. Regulacje wjazdowe są oblane. <clears throat> Pan już sobie wsiądzie do tego autka. Zważymy samochód. 3730. A, spoko. Typ pojazdu tu jest ZAGR 53. ZAGR 53, no to to się zgadza. Numer rejestracyjny, to jest dobre, bo tu mamy chyba tylko jedną. Gdzie to jest ten XZO? No to to się zgadza. Waga pojazdu się zgadza. Teraz jeszcze pieczątka i tło Zjednoczone Rally. To jest ok, to jest ok. No to git, to jesteś tutaj pod tym kątem git. Teraz przebitych opon masz na pewno raz, dwa. Wybite szyby. Tutaj była chyba wybita szyba, czy opuszczona? Dobra, tu nie ma zderzaka, nie ma tablicy rejestracyjnej. Brak zderzaka 1. Lusterka są. Tu wybitej nie widzę. Rozbite światło jedno. Wybrakowana karoseria. No nie, no tutaj chyba nie ma nic z tych rzeczy. No ale dobra. Panie kochany, to wszystko zakończone. Odrzucamy. Ciekawe, czy on był przemytnikiem, czy nie. Powiedział on z otwartą maską? Nie. Słuszna odmowa. Czegoś tam znowu nie zrobiłem. Wybite szyby jedna. Właśnie tak się wahałem z tą, którą on siedział. O, ty, a to taki typek jak... O, ten. Siema. Proszę opuścić pojazd.
Panie kochany, jesteś pan aresztowany. No, mamy już takich dwóch łebków tutaj. Więc trzeba będzie ich przewieźć tam w końcu. Teraz tak, zobaczmy. Aha, w sumie to nie wiem, co tu mamy przeszukiwać. Czy on mógł jeszcze jakąś kontrabandę wieźć? Czy to chodziło tylko o to, żeby go złapać? O Jezus, ile tego tu jest? Dobra, no ale to ciul. Maksimow, sprzątaj. Wyniki kontroli. No, doskonale, bo tu mieliśmy tylko złapać przestępcę. No to dobra, git. Szybka akcja. No, jeszcze dwa auta, no. Panie kochany, dokumenciki. Zobaczmy, urodzenie to masz 59 lat. Przebite opony AUK, tutaj nie masz. Kolor biały też nie, wiek się nie zgadza, przebite opony też się nie zgadzają, więc przemytnikiem pan żeś nie jest. Więc lecimy. Imię, nazwisko. Metehan Medwed. Metehan Medwed, zgadza się. Data ważności, no to jest ok. Numer paszportu. 2G42, no to się zgadza. Zdjęcie się zgadza, list przewozowy. No i teraz przechodzimy, bo tego widzę ma w ciul. Łop. No to spisujemy. Musimy to wszystko wypakować, bo jest tego dość sporo. Dobra. Hops. I teraz spisujemy. No to chwilę zajmie.
Dobra, chyba wszystko. Worek z cementem 14 zgadza się. Kuchenka gazowa razy 2, razy 3 zgadza się. Lodówka razy 2 zgadza się. Detergenty 1 zgadza się. Łatwopalny 1 zgadza się. Toaleta 1 zgadza się. Dobra. Maksimow. Zwróć ładunek. Czyli dobra, to by się zgadzało. Mhm. Teraz tak. Typ pojazdu Ilicz. No to to się zgadza. Zwierząt nie wiezie, więc jest ok. Numer rejestracyjny. Jaki on ma numer rejestracyjny? BBY 4668 UI. Zgadza się. Waga pojazdu 6230 max, a waży... No spoko. Pieczątka, tło dokumentów, Królestwo RK. Takie coś jest, obowiązująca papeteria jest ok. Stan techniczny pojazdu. Chyba on jest w ogóle, bym powiedział, w bardzo dobrym stanie. Tu nic absolutnie nie widzę, co bym mógł wykorzystać przeciwko niemu, więc wpuszczamy. No nareszcie, nareszcie. I ostatnia nyska. Pick-up. Dobrze czy niedobrze? Perfekcyjna kontrola. Super. Jeżeli jesteś z Królestwa RK, to już od razu ci mówię, że nie wiedziesz z tymi świnkami. Zjednoczone Rally. A no właśnie, no to dobra, to już od razu na pewno nie wiedziesz. No ale dobra, lećmy dalej. Zobaczmy wiek. 35. Christel Kikori Kimori. Imię, nazwisko się nie zgadza. Data ważności lipiec się zgadza. Numer paszportu 688W. To jest ok. Zdjęcie taki no z boku, no nie, no zdjęcie się nie zgadza. List przewozowy, masz dwie świnki. To jest ok. Typ pojazdu Sina, ale to chyba też jest poprawne. Tak. Mhm. Co dalej? Numer rejestracyjny AUK. Wyjdź z tego, panie pojazdu. A ja sobie tu tylko tak będę świecił. Taką latarecką.
Jest. No to dobra. Moment, bo ja się muszę teraz ogarnąć, gdzie my mieliśmy te wszystkie noże i tak dalej. Alkohol. Ty sobie możesz prosić, panie kolego kochany. Ale pan idziesz do pierdla na pewno. Zamknij. Tu. Opona. Kolejny alkohol. Spadaj pan stąd, bo panu dobrze nie zrobię. Tu nie widzę niczego. Czyli co, za dwie butelki alkoholu go zamkniemy? Ja bym go puścił normalnie. Tu nic nie widzę. Tutaj również nie. Tu są tylko... No nie, no tu nic nie widzę już. Żeby leżało. No to dobra, no to już dokończmy to. I tak chłopaku, żeś se przestrał. Waga pojazdu to już no, zmierzę pro forma raczej. 2,80, spokojnie, on 4 stówek nie waży. No i wejdźmy jeszcze w papeterię. On... Dobrze. On jest Zjednoczona Rally. No to by się zgadzało mniej więcej. Ale panie kolego, jesteś pan aresztowany.
Dobra, na razie mamy komplet więźniów, więc już też nie poszalejemy. Maksimow. Sprzątaj to. No, czegoś nie wyłapałem jeszcze. W silniku nie widziałem, no przecież tam byłem dwa razy. 1000 dolarów. A jak ja mogę zamówić taki transport? 5000. Dobra, na nic nie mamy za bardzo pieniędzy. Więc tutaj nie będziemy nic kombinowali. Ale bym chciał... O, telefon służbowy. Wezwij zaopatrzenie, wezwij 200 za to? Dobra, to ja ich sam zawiozę. Następnego dnia. Dobra, no to idziemy spać. Zaczniemy podsumowanie i będziemy kontynuowali naszą zabawę w następnym odcinku. Hops. I odpoczywamy. No, jesteśmy coś tam do przodu. Całkiem przyzwoicie. No i spotkamy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.